Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mattkow dwanaście, a my dzisiaj znowu sobie zagramy w Balatro i dzisiaj zagramy sobie niebieską talią, która daje nam dodatkową, dodatkową rękę w każdej rundzie. Dodatkowo zagramy sobie oczywiście na fioletowej stawce, także wymagany wynik skaluje się szybciej dla każdego wejścia. Dodatkowo minus jedna rzutka, wieczne jokery, jeszcze szybsze skalowanie wyniku oraz mała w ciemno nie daje nagrody pieniężnej. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, widzimy się na bieżąco o godzinie siedemnastej oraz co drugi dzień o godzinie dziewiętnastej przy Empires of the Underground. Stwierdziłem, że sobie to zamienię, żeby dostać coś lepszego po prostu w sumie na start. Myślę, że to nie jest takie oszustwo tak naprawdę, też nie chcemy się bawić tak przesadnie długo w te takie powtarzające się czynności, tak? Czy przejdziemy pierwszy etap, czy nie przejdziemy pierwszego wejścia, tak naprawdę fajnie by było to też trochę przyspieszyć w pewnym sensie, fajnie, żeby to po prostu też było miłe zapewne dla was do oglądania, tak? Nie chcecie oglądać, jak to się cały czas przedłuża. Także myślę, że pójdziemy na takiego deala siedem dolarów dla nas i <laughs> mamy burzę mózgów, widzowie. Oj, widzowie, no to nie jest takie złe, to nie jest takie złe, mamy halucynacje, no powiedzmy, że może być ten, ha, ta halucynacja na razie. Okej, weźmiemy, otworzymy Buffon Packa, dostaliśmy cesarzową przy okazji i powiedzmy, że możemy żwawego Jokera sobie przygarnąć. Hmm, no i co teraz, co teraz? No czy wziąć to zdjęcie? Wydaje mi się, że na razie, na razie nie. Na razie poproszę o następną rundę. Możemy to sobie przesunąć. Wszystkie kiery osłabione, także giga, giga czadzior w takim razie. Odrzucamy sobie wszystkie te karty. Zarąbiście, że więcej kierów wypadło, bo przecież nam ich brakowało, prawda? No czemuż by nie, czemuż by nie. Troszeczkę poprawię mikrofon, przepraszam. Okej. No i mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Koniec końców, no mamy kolor trefli przynajmniej, także może, może być. Zarąbiście, czy się uda? Kurczę, pieczone, niekoniecznie. A w sumie teraz to i tak whatever, nic to nie daje. Mamy piki, no niekoniecznie, może jednak warto byłoby chociaż no ten jeden pik. A, może wypadnie, zakładam, że wypadną dwa razy karo, ale dobra, wygraliśmy, także w sumie whatever, no tak, bo tutaj mamy tego Jokera w folii. Rzeczywiście, zapominam o tym, zapominam czasami. Mamy tutaj paczkę kart ducha, zobaczmy, co ona nam da. Mamy fioletową pieczęć albo holografa i tak dalej. To może rzućmy sobie w ten sposób, okej, holograficzna może być i następną rundę bym poprosił. I wydaje mi się, że no Możemy sobie to rozegrać, powiedzmy tak sobie szczerze, że wydaje mi się, że naprawdę jesteśmy w stanie to wygrać mimo wszystko. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy tutaj taktycznego, holograficznego asa, także powinniśmy wygrać dokładnie. Mała w ciemno pokonana, dodatkowe pieniądze też zarobione, pięć dolarów dla nas, Bożek. No niekoniecznie, no niekoniecznie chciałbym Bożka, rzeczywiście. Może Motłoch? Może no... No nie podobasz mi się, Motłochu, no nie podobasz mi się, no tutaj ci muszę powiedzieć, może następna runda po prostu zagrajmy dużą w ciemno w takim razie. Wydaje mi się, że to też nie będzie znowu takie przesadnie złe, więc czemuż by nie. Okej, możemy sobie zagrać kolor kierów w takim razie. No i teraz powinniśmy już na sto procent też wygrać dzięki temu. Mamy burzę mózgów. No fajnie by było, jakby ta burza mózgów, e, dawała nam dużo, dużo więcej mnożnika, aniżeli tak mało, ale no cóż, no powiedzmy, że jak się nie ma, co się lubi, to się bierze, co dają, to tak, to zrobimy. No weźmiemy sobie rzutkę, weźmiemy sobie Arkana Paka, troszeczkę zamuliłem, przepraszam. I co by tu wziąć? No kurde, kiery z jednej strony spoko, z drugiej strony kurcze pieczone, no niekoniecznie jednak, niekoniecznie. Chyba skuszę się na te dziesięć dolarów, tak szczerze. Niech będzie. Następna runda w takim razie zmniejsza poziom zagranego układu pokerowego. No to kompletnie, kompletnie nic nie robi tak naprawdę. Moglibyśmy sobie zamienić te trzy karty w trefle, ale czy mi się to opłaca? Czy ja w ogóle tego za-, jakoś bardzo potrzebuję? No wydaje mi się, że nie. Możemy powiedzmy sobie to zamienić w trefle. Nie wiem, czy mi się to przyda, ale powiedzmy, że możemy. No wiem, że mógłbym garnitur koloru zagrać, ale z drugiej strony, no, czy to jest jakoś aż tak bardzo przydatne tak naprawdę? No wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Także no, niech będzie. No zamienimy sobie, odrzucimy też tą kartę Tarota przy okazji, także niech będzie. Mamy kolorek. Tutaj już na sto procent uda nam się zwyciężyć. Tutaj nie powinno być problemu, jeśli o to chodzi. No i ramię pokonane, cudownie. dziewięć dolarów dla nas, e, astronom. Astronom. No, powiedzmy, że moglibyśmy, jakbyśmy bardzo chcieli, ale wydaje mi się, że za bardzo to nie chcę. Wezmę sobie polichromowanego dodatkowo jeszcze. No i mam nadzieję, że uda mi się wylosować kolor kierów. Jeśli uda mi się wylosować kolor kierów, to nie powinno być koniec końców aż tak strasznie, no tylko jeszcze jeden kier musimy wylecieć, dokładnie. Ulepszymy sobie nawet te karty do kart mnożnikowych. Jeśli uda nam się wygrać, to nie powinno być aż tak źle koniec końców, troszeczkę tego mnożnika też mamy. pięć tysięcy, no to nie jest cudownie. Nie jest to cudownie niestety, no kurczę pieczone, no to też tym bardziej nie jest nic cudownego niestety. Ajajajajaj, co by tu zrobić, co tu teraz zrobić, no dobra, no. Wydaje mi się, że nie mamy innej opcji, wydaje mi się, że tak czy siak jest!
Dobra, jeszcze jest szansa w takim razie. dziesięć do mnożnika, uda się, uda się, udało się kajdany pokonać, cudownie. Cudownie i dodatkowo mamy trzydzieści cztery dolary. Zwariowany Joker, no powiedzmy, że no szału nie ma, ale może gdzieś tam się przyda w przyszłości. Okej, mamy Asika, zarąbiście, mamy kolejnego Asika, także może, może zawsze coś się uda, że tak powiem, ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak coś to może złoty Joker. Aj, niekompatybilny, no warto też na to patrzeć czasami, jak widać, ale no cóż, no trudno. Trudno, następna runda, no fajnie byłoby jakąś trójkę przygarnąć, nie powiem, że nie. I taka na przykład, no może nawet fulla by się udało z drugiej strony, no może nawet karetę by się <laughs> udało z drugiej strony. Możemy sobie to zagrać, zobaczymy jak to wypali rzeczywiście, koniec końców. Fajnie byłoby też jakąś kartę bonusową sobie zarzucić dodatkowo, zarąbiście. I zagrajmy tą karetę, tak też może z czystej ciekawości, tutaj może być jakaś karta stalowa jeszcze dodatkowo. No i pomyślmy, pomyślmy co możemy sobie użyć. No ten zwariowany Joker mi za dużo nie da, więc w pewnym sensie możemy w sumie wziąć sobie w tę stronę zadziałać. Powinno być troszeczkę lepiej, bym powiedział. Okej, dokładnie. No i zobaczcie, osiemnaście tysięcy jest. Czy jest cudownie? No nie jest, ale czy jest źle? No nie jest źle. Także powiedzmy, że może być. Sprzedajmy sobie to, weźmy rozmazanego Jokera, może mi to troszeczkę pomoże. Karta standardowa dodatkowo, fajnie by było wszystko zamieniać w czarne karty. Jak popadnie, jak popadnie, no to by było naprawdę, naprawdę cudownie. Cudowne, przepraszam. Powiedzmy, że nie chcę tego brać, nie chcę tego brać mimo wszystko, pół Joker mi nie za bardzo odpowiada. Od ucha do buta, no powiedzmy, że możemy sobie wziąć, niech będzie, niech będzie, zagrajmy sobie w takim razie w ten sposób. Tutaj powinniśmy tego mnożnika troszeczkę więcej w tym momencie dostawać, no i niech tak będzie. Ok, użyjmy sobie tego, zniszczmy te karty, możemy tutaj ten kolor sobie też wyjątkowo zagrać, powiedzmy. Okej. Tu mamy tą trójeczkę, no fajnie jakby ta trójeczka też nam działała, ale no dobra, no zobaczymy jak to nam koniec końców wyjdzie. Mamy tutaj kolorek, nie zapominajmy o tym, także powiedzmy, że możemy go sobie też zagrać, też wygramy, no może nie zdobędziemy troszeczkę więcej mnożnika, ale też nie jest źle. Kolor sobie ulepszymy, on będzie takim, no, asekuro, takim układem pokerowym do asekuracji, że tak to ujmę. Okej, no ale niech będzie, niech będzie. Karty rozgrywające nam znowu wypadają. Kurde, no czerwone karty. Powiedzmy, że tą kartę możemy wziąć, bo jest kartą szklaną, ale tak, to nie dziękuję, nie dziękuję. Okej, odrzuć.
I ponowny rzut. Jeszcze raz. Kurczę pieczone, no nie do końca o to mi chodziło, ale niech będzie. Następna runda w takim razie. Przeszkadzajka X L w tym momencie. No i cóż, no i cóż, może asa zostawimy, tak z ciekawości. Może się uda, może się nie uda. Na pewno mamy tutaj kolor. Możemy sobie ten kolor zarzucić bezproblemowo. Okej, zobaczmy, co nam wypadnie. No nic ciekawego, chociaż może te asy... Chociaż, no kurczę pieczone, no jakby nam wypadła trójka rzeczywiście. No i jest i ona, jest i ona, jest i trójeczka, trójeczka. No i zarąbiście. Możemy sobie nawet zarzucić w ten sposób karty. Powiedzmy, że możemy sobie zarzucić tutaj kartę stalową dodatkowo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy ładnego fulla. Powiedzmy, że mógłby być lepszy, ale też nie jest zły. Użyjmy sobie tej karty, bo tutaj nam od ucha do buta troszeczkę wzrośnie pod tym względem. No i zarzućmy, zarzućmy. Zobaczmy, co się stanie rzeczywiście. Troszeczkę tego mnożnika dostaliśmy, ale niestety rozwalił nam się, rozwaliła nam się karta szklana. Także no jest to pewien problem niestety. Niestety nic na to nie możemy poradzić. No jest e, troszeczkę trudniej, no muszę tutaj to przyznać. Ale no cóż, no fajnie by było może też ten kolor z drugiej strony zarzucić, no brakuje nam, brakuje nam tego dobrego wyniku, ale no dobra. <clears throat> Dobra, zarąbiście, no teraz nam nic nie brakuje, kompletnie nic nam nie brakuje. Także możemy to zarzucać bez problemu, powinniśmy wygrać, prawda? Prawda, no i cudownie w takim razie, no i cudownie. Wygraliśmy, dodatkowo zebraliśmy dziesięć dolarów i mamy duet. Mamy, widzowie, duecik duetowy, duecinkowy, prawda? Także cudownie, cudowniusio w takim razie. Halucynacje, wydaje mi się, że możemy sprzedać, wziąć sobie duet, weźmiemy go na start i na koniec. Wydaje mi się, że to nie jest takie złe koniec końców, no troszeczkę tego mnożnika i tak nam powinien podbić. Kryształową kulę powiedzmy, że możemy sobie wziąć, to czasami naprawdę się przydaje, jest to dużo, dużo wygodniejsze często. Możemy koło fortuny? Kurczę, niekoniecznie, ale no trudno, no warto było spróbować w każdym razie. Okej. Możemy tak, albo lewą w prawą, albo pieniądze, no dwadzieścia dolarów piechotą nie chodzi. No nie, zawsze troszeczkę od ucha do buta nam podlepszy. Powiedzmy, że możemy sobie wziąć karetę i grajmy dalej. Uuu, uuu, dobra, ryzykujemy, ryzyk fizyk w takim razie. Może za trójkę nam jeszcze mnożnik wskoczy, albo za karetę, no to by było naprawdę, naprawdę też przecudownie z jednej strony. Możemy sobie zarzucić kolorek, tutaj troszeczkę tego mnożnika też nam podskoczy w takim razie. Uuu, ale nie myślałem, że aż tak słabo w pewnym sensie, no niestety. Dobra, no także tą trójkę też by się opłacało w takim razie. Okej, mieć, e, chyba że no... Zobaczmy, jak mamy ten kolor i tak dalej, no to może rzeczywiście ten duet się nie opłaca brać na początek, tylko na sam koniec rzeczywiście.
Rzeczywiście może to będzie troszeczkę lepsze wyjście w tej sytuacji patowej, bo inaczej tego nie można nazwać niestety, okej. Fajnie jakby nam asy wyleciały, także zarąbiście. Mamy karetę, jakbyśmy tylko chcieli. No i to też jest pytanie, no, no z jednej strony dostaniemy... A dobra, raz się żyje, no zarzuć sobie tą karetę, tu mamy troszeczkę więcej tego mnożnika, mamy też tutaj z karty bonusowej tak naprawdę, także no gdzieś tam liczę na to, że się uda rzeczywiście. No zarzuć tą karetę, zobaczymy zaraz ile z tego dostaniemy, jeszcze karta stalowa była, no i zobaczcie, okno pokonane, ale tak na styk, że to jest wręcz niemożliwe, że my tego dokonaliśmy i mamy rodzinkę. Mamy rodzinkę, widzowie, no i teraz to jest e, dobre pytanie tak naprawdę, co my chcemy zrobić, no bo to możemy kupić i sprzedać. Po prostu, żeby troszeczkę z tego zarobić w pewnym sensie. No bo tak, jedno z tych dwóch e, będzie musiało zostać sprzedane, wydaje mi się, że to. To sobie kupimy tylko po to, żeby to sprzedać, weźmiemy sobie rodzinkę, no jeśli będziemy mieli skopiowaną rodzinkę, to widzowie, będzie naprawdę, naprawdę przecudownie pod tym względem, jeśli tylko trafi nam się kareta. Także to też jest druga sprawa, tak naprawdę, druga strona tego medalu. Tak, piątka i trójka. Piątka i trójka ewentualnie, no powiedzmy, że piątkę możemy sobie wziąć, dwójkę też możemy sobie usunąć, niech będzie w takim razie, niech będzie. Karta rozgrywająca. Okej, mamy siódemkę, możemy ją sobie w takim razie chyba przygarnąć mimo wszystko, przygarnij dokładnie. Okej. Wersja reżyserska jak coś. Ho. Powiedzmy, że przyszłościowo możemy wziąć, przerzuć, przerzuć, mierz w księżyc, niekoniecznie przerzuć, kurcze pieczone. A, musimy, no, chciałbym bardzo coś lepszego, no to mnie niestety bardzo, bardzo zabolało, co się tu teraz wydarzyło. No jeśli tylko zdobylibyśmy karetę, przepraszam, przypomnienie, jeżeli tylko byśmy zdobyli karetę, no to naprawdę byłoby przecudownie pod tym względem, tylko pytanie jest jedno, czy my tą karetę zdobędziemy? Zdobyliśmy karetę, także zarąbista sprawa pod tym względem, odrzucamy tą dwójeczkę i zobaczmy, jak się to wszystko potoczy. No bardzo, bardzo dużo mnożnika mamy i dwa, czternaście. dwieście czternaście tysięcy i tablica, hu, hu, hu. No tablica może nam pomóc pod tym względem, może zamiast zwariowanego Jokera, no niech będzie, raz się żyje w takim razie. Olbrzymia paczka, okej, niech będzie, byleby zamiana w karty, kurczę, pieczone. Niszczenie dwóch kart też może mi pomóc pod tym względem, też może być pomocne. Następna runda w takim razie, duża w ciemno, okej.
Byleby zdobyć karetę, byleby zdobyć karetę rzeczywiście i będzie ok. I będzie cudownie wręcz, muszę to powiedzieć. Odrzucajmy sobie jeszcze te karty jak tylko możemy tak naprawdę. Okej, no jeszcze jedna siódemka, jeszcze jedna siódemka, no. Kurczę pieczone, dobra, weź to odrzuć w ten sposób, nawet z tym asem. Okej, mamy karetę siódemek, możemy sobie te dwie karty zniszczyć w takim razie. Okej, i zobaczmy, jak to wyjdzie, no błagam, błagam o coś dobrego, tylko o to proszę, jest sto trzynaście tysięcy. Tylko no problem jest w tym, że i tak to było delikatnie mówiąc, no troszeczkę na farcie niestety. Ale no dobra, niech będzie Arkana Pack w takim razie, dwie karty Tarota możliwe do wzięcia. Albo umiarkowanie. No wydaje mi się, że dwie karty Tarota naprawdę mogą mi pomóc z jednej strony. Mamy kartę mnożnikową jeszcze, niech będzie następna runda, Ząb. Ząb będzie bardzo, bardzo irytujący niestety, ale no cóż, będziemy musieli z tym przeżyć. Mam nadzieję, że jakoś to przetrwamy mimo wszystko. Okej, tą siódemkę powiedzmy, że możemy na razie zostawić sobie. Mamy bardzo duży potencjał asowy pod tym względem, co nie jest aż takim problemem, tak mi się wydaje. Zobaczmy, czy wylosujemy jeszcze jednego asa. No kurde, byłoby naprawdę świetnie, jakbyśmy jeszcze jednego asa wylosowali. Powiedz mi, że wylosujesz, nie wylosujesz. Dobra, to s-, dobra, do, dobra, jeszcze raz zaryzykuj. Wylosuj asa w takim razie, albo nie. Trudno. Dobra. Hmm, powiedzmy, że może być. Możemy sobie to zamienić w to w tym momencie, ale może, może czekaj. Najpierw, e, karta mnożnikowa dodatkowo, czy, czy nie? Hmm, no dobra, szczerze powiedziawszy niech będzie. Zamiana lewą w prawą. Lewa w prawą, pstryk, zarąbiście. Zarzucamy sobie karetę, dodatkowo zarzucamy jeszcze to i pstryk. Powinno nie być źle, no mamy już minus szesnaście dolarów, więc, e, no też nie jest przecudownie. Troszeczkę wygrać na farcie z drugiej strony, z zębem, także no jest to pewien problem. Nie możemy chwytacza sobie zagarnąć. Rzadki joker. No ewentualnie za trójkę jakbyśmy dostali. Powiedzmy, że możemy zaryzykować. No i tak, e, musimy zaryzykować w tym momencie niestety. Także cóż, no nic więcej nie zrobimy. Musimy wylosować karetę. No a tą karetę niestety będzie troszeczkę ciężko wylosować. Tak, takie mam odczucie niestety. Wysoka karta w tym momencie zaleciała. Okej, mamy tutaj asy. Mamy tutaj potencjał asowy, także może, może jeszcze jeden asik, jeszcze tylko jeden, błagam, błagam. Błagam asie, no i cudownie, no i cudownie. Musimy sobie niestety zarzucić w ten sposób.
W ten sposób, żeby odrzucić też te czerwone karty, ale nie powinno być aż tak źle koniec końców. Mam nadzieję, że zwyciężymy. Tylko to chcę zobaczyć. Zwycięstwo. sześćset czterdzieści pięć tysięcy. Także naprawdę zarąbiście. Problem jest w tym, że no kurde, no kurcze pieczone, no. Będziemy lecieli na bossa. Zagrywam tylko jeden rodzaj ręki w tej rundzie. Oj, oj, oj. To mamy problem w tym momencie. No to mamy w tym momencie duży problem, niestety. Odrzucamy te karty. Okej, odrzuć może fulla jak zagramy. Kareta nam się wylosowała. Niesamowite. Niesamowite kareta dziesiątek, widzowie. Widzowie. Rzuć to i wygraj. Rzuć to i wygraj w tym momencie. Nie wygrałeś! Nie wygrałeś! Niesamowite. Dobra, no to kareta asów jeszcze mi jest potrzebna w takim razie. Okej, niepunktująca ręka, wiem, ale zarzuć, no to load, okej. Mamy tutaj drugą karetę w takim razie, która już na dziewięćdziesiąt dziewięć procent powinna zrobić robotę, prawda? Prawda. No, widać, że bardzo dużo z tego dodatkowego mnożnika, z tego holografu dostajemy, ale niech będzie. Kula omen. Nie stać nas na to. Po prostu nas na to nie stać. Sprzedaj to. Kup sobie paczkę tutaj Arkana Paka. Zwiększa rangę o jeden. Kurczę, pieczone, no to też nie jest nic cudownego. Ale powiedzmy, że możemy sobie zwiększyć do króli, no niekoniecznie, bo króli mamy mniej. Do dziewiątek, no dziewiątek też mamy mniej paradoksalnie. Fajnie by było może tak, do siódemek, bo siódemek mamy delikatnie więcej. A, i czy do czegoś jeszcze? Hmm, no, do jobka jakiegoś taktycznego, jobków też mamy mniej. Jobków też mamy mniej, no to niech będzie chociaż do króla rzeczywiście. No, z braku laku dobre i to bym powiedział. Mała w ciemno, ewentualnie wszystkie do sprzedania jednego jokera. No, rozmazany joker nie jest taki cudowny, a wydaje mi się, że znacznikiem żonglera możemy dużo zrobić. Także zaryzykujmy, zagrajmy z zielonym liściem w takim razie. Sprzedajmy sobie rozmazanego jokera w tym momencie. Odrzucajmy najpierw czerwone karty. Okej. Odrzuć. Potrzebuję asów. Oj, to bardzo potrzebuję asów. Niestety, dobra. Co my tu mamy? Te piątki możemy odrzucić bez problemu, tak naprawdę. Co my tu jeszcze mamy? Parę dziesiątek. Powiedzmy, że dziesiątki możemy zostawić, siódemki musimy zostawić. Odrzućmy sobie w ten sposób.
Dobra. Dziewiątek z dziewiątek nie mamy szansy na karetę. Tak, dalej. Z czwórek też nie mamy szansy na karetę. Dziesiątki możemy zostawić. Jobki opłacałoby się wyrzucić. Damki też, okej. Odrzuć te karty w takim razie. Mamy karetę asów. Mamy karetę dobrą karetę asów. Także mam nadzieję, że wygramy. No zobaczmy, jak to będzie wyglądać koniec końców. Dużo żetonów, dużo mnożnika i wygrywamy z zielonym liściem, widzowie. Cudownie, tryb niekończącej się rozgrywki. Oj, niesamowita, niesamowita sprawa, udało się. trzydzieści siedem tysięcy, ale to też tak trzeba było to przemyśleć rzeczywiście. Zobaczcie, widzowie, musieliśmy to przemyśleć, bo jakbyśmy tego nie zrobili, no niestety mogłoby się to skończyć różnie. Powiedzmy, że za trefle <laughs> możemy sobie wziąć. No, nie pomaga nam to kompletnie, ale powiedzmy, że z braku laku dobre i to, prawda? Złota karta, niszczenie dwóch kart, szczerze powiedziawszy, niszczenie dwóch czerwonych kart mi naprawdę tak bardzo może pomóc czasami, że wyjątkowo po prostu to wezmę. Voucher, magiczna sztuczka, sztuczka niech będzie. Mała w ciemno, możemy sobie rozegrać. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Odrzućmy sobie te karty w takim razie. Siódemki mogą zostać, a króle powiedzmy, że powiemy im do widzenia w tym momencie. Okej, nic ciekawego nam nie wypada niestety, nic ciekawego nam nie wypada, także troszeczkę sadek. Troszeczkę sadek. No i mamy niestety po trzy siódemki, po trzy asy. Wydaje mi się, że powinniśmy zaryzykować w tym momencie. Zarzućmy sobie też coś w tym stylu na te siódemeczki. Zagrajmy tą trójkę mimo... Oj, nie przestawiłem, no już trudno. Zagrajmy sobie to i mamy. Ale problem jest <laughs> największy w tym, zobaczcie, musimy, musi wypaść czarna karta. I wypadła czarna, także jest zarąbiście. Mamy szansę, bym powiedział, mamy szansę wygrać. Zobaczymy, jak to wyjdzie koniec końców. Wygraliśmy. Wygraliśmy, także nie jest źle pod tym względem. trzy dolary dla nas, aż trzy dolary. I mamy jeszcze tego Jokera w folii. Także cudownie. Mm, co by tu teraz wziąć? Mm, powiedzmy, że możemy sobie wziąć to mimo wszystko, tak for fun. I tego jobka powiedzmy, że też możemy sobie dobrać. E, duża w ciemno w takim razie. Mamy potencjał asowy, już widzę, już się rzuca w oczy wręcz. Potencjał asowy. Potencjał asowy, nie królowy, tylko asowy. Poproszę asika. Asika z literką A poproszę. No i cudownie, możemy sobie rozegrać karty. Nie możemy sobie rozegrać karty. Musimy dostać czarną kartę. Czy wy wiecie, czym jest czarna karta?
Czarna karta, no i cudownie, możemy teraz sobie to rozegrać w ten sposób. Kareta jest. Jeszcze dostaniemy dwa ulepszenia karety, jeśli uda nam się to wygrać. Udało nam się to wygrać, więc dwa ulepszenia karety są. Cudowna sprawa, sześć dolarów dla nas. Mamy dodatkowo paczkę pajaca, która może nam pomóc. Kolor, no raczej koloru to nie będzie zawierać, mimo wszystko, no jest na to no, szansa zerowa, więc po prostu się nam nie opłaca. Powiedzmy, że możemy sobie to sprzedać, to wziąć. Tak, i to sobie, a nawet możemy na razie zostawić wyjątkowo. Mega paczkę poproszę. Niestety nie ma karety. Ale no to niech będzie już ten kolor, może przez przypadek, może jakaś tam wysoka karta niech będzie. Okej, myślę, że następna runda. Zero rzutek, no to jest niestety bardzo, bardzo bolesne w tym momencie. Hmm, czy mamy kolor? Mamy kolor, jakbyśmy chcieli go rozegrać, więc powiedzmy, że możemy, no za kolor to za dużo niestety nie zdobędziemy. E, dosłownie za nic za dużo nie zdobędziemy, no możemy to sobie w tę stronę zarzucić, ale no jakąś rzutkę musimy wykonać, tak? Jakąś rzutkę musimy wykonać, także niech i tak będzie, no mało, mało naprawdę, nic praktycznie bym powiedział, że z tego nie dostaliśmy. Dwie pary lecą w tym momencie. Okej. Mamy asy, no kurcze, pieczone asów jak nie było, tak nie ma. Także cóż, no zarzucamy wysoką kartę, no niestety tu może jeszcze nam tablica strollować w pewnym sensie. Okej, no muszę to zrobić w ten sposób, no błagam cię, kareto, wypadnij i tylko nie czerwone karty. Tylko nie czerwone karty. Jest, jest, udało się. Widzowie, udało się, mamy karetę, możemy ją ulepszyć na czwarty poziom, tylko czy nam się uda to wygrać, to mimo wszystko jeszcze niestety nie wiadome. A, nie wiadomo to, nie wiadomo jest to dla nas, ale może się uda, kurcze pieczone, no niestety. Ale cóż, udało nam się pokonać bossa, odblokowaliśmy dalszą, dalszy znacznik tutaj w tym miejscu na niebieskiej talii, już następna runda będzie na pomarańczowej stawce, także cudownie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, widzimy się na bieżąco o godzinie siedemnastej Balatro i o godzinie dziewiętnastej w co drugi dzień Vampires of the Underground. Dzisiaj troszeczkę krótszy odcinek, ale mam nadzieję, że wam nie przeszkadza, skoro bez problemu wygraliśmy. Także liczę na łapkę w górę i jakiś komentarz dla statystyk ewentualnie. Także hej, hej!